Horrorowe, losowe grańsko na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. To jest Baby in Yellow. O, mam być niańką. Tym razem. Tym razem to nie dziecko ma się bać niańki, tylko niańka ma się bać dziecku. To jest taka odwrotna reakcja, można by rzec. Jeżeli wam się odcinek spodoba, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, subskrypcji na kanale, a jeżeli wam się podoba inne odcinki, to też możecie zostawić łapkę w górę. To akurat niezła gra. Nawet nie przeczytałem dialogu, a już wiem, o co tu chodzi. Nakarm dziecko. Weź butelkę z bridge'a. O kurde. A. A. O Jezu, jakie demoniczne oczy. Nie. Czekaj. Chapter select. To jest całe menu, okej. Podnieś dziecko. Hihi. Gdzie to? To to? To to. Changing mat. Get new happy. Gdzie są pieluchy? O tu. Co jest, kurwa? O kurwa. O Jezu. Dobra. Weź dziecko do... O, jak mnie kopnął! Jak mnie kopnąłeś, ty! Dziadzie przebrzydły. A! Rzuciłem nim! Będziesz... A! Jak mnie... O, o.
Otwieraj! O fuck! Jak on się do mnie zbliża niebezpiecznie. Kot. Co? Dobra. Zamknij drzwi. Zamykamy drzwi. Okej. Oglądnę sobie telewizję. Zobaczymy, co będzie w telewizorze. W telewizorze. Co jest? Sprawdź dziecko. Co tam się dzieje? Put baby to bed again. Take baby to bed. Co? Co to za jakiś To jakiś zmutowany Jack Jack jest! Z nim nie ma mocnych. Dobra. Bierzemy cię do łóżka. Masz spać. Wyłącz światło. Dobra. Zamknij drzwi. Odpocznij. Obejrzyj telewizję. Okej. Fuck. Co? Noc pierwsza mamy zaliczoną. Noc druga teraz. Dziecko śmieje się. Zobacz, zobacz, to nie jest zabawne. Nie wiem. Mówiłem ci, żebyś tego nie robił. Aha, czyli to jest taka scenografia, że my będziemy i tak musieli zginąć. Pick up key? Co? Open. Open. O! Co jest? Otwieraj. Kuźwa. Okej. To już mniej więcej wiem, co robić z tym dzieckiem.
Bierzemy! Co jest? Co jest? Zasrana pielucha, chodź tu! Ty! Gdzie? O. Nowy pokój się otworzył. Dobra, idziemy. Przewietrzy trochę, bo jebie z tego dupska jak nie wiem z czego. Masz. Weź dziecko do łóżka. E! Kurwa. Co jest? To już po oczach widać, że to jakieś, nie wiem, Jack Jack na sterydach. Dobra, otwieraj drzwi i masz spać. Masz się, kurwa, dzwonię nie odezwać. Bo ci jebnę miotłą. Chill out, watch TV on the sofa. Nie żebym się znęcał, no ale to jest jakieś demoniczne dziecko. Dobra, obejrzałem telewizję. Zasnąłem. Noc trzecia. Dobranoc. Dobrych snów. Pokażę ci moje sny. Znaczy tu było napisane na słodkich snów. Ja! Ci wejdziemy teraz w jego głowę. I co teraz? Aha. Obejrzyj telewizję. Idź do pokoju i weź dziecko. Dobra. To ja go wezmę. Aha, to miałem go uspokoić. Dobra. Nie znam jeszcze tak angielskiego zbyt dobrze. Znajdź coś do jedzenia. Nakarm mnie. Dobra, już! Nakarm dziecko, ty potworze! Okej. To idę nakarmić. Otwieraj! Otwieraj, mam dziecko do nakarmienia. O fuck. Co jest? Już. To jest... O kuźwa. Nie, nie, nie gadaj. Nie! Nie! A. Dobra. Aaaa! Co jest?
Talizman starych. Ave Maria. Zapanuj nad tym dzieckiem. Co jest? <laughs> Co jest? Jak go wyrzuciło? Dobra, i <laughs> lecimy z nim do wyrka. O kurwa, ale napis nie zniknął. Aaaa! Dobra, jak się po... Co jest? Kurwa. Co jest? Dobranoc. Na pewno. Co jest? Co? Ucieczka odblokowana. Podążaj za białym zającem i ucieknij dziecku. To tyle? Chapter select. Nie! Czekaj. Pikman X. Aha. To się wydarłem dwa razy. No okej, okej. Czyli chapter drugi pewnie będzie za paręnaście lat. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. Ja idę sobie wymienić oczy. Ja pierdolę.